Siemano widzowie, dzisiaj gramy w Rivalsy i robimy, tak jak powiedziałem, specjał na ile sub? Na trzy. Dziękuję wam bardzo za to. Mm. Piszcie w komentarzach, jaką broń mam kupić. To zrobię live'a. Mam sto dziewięć kluczy, więc mogę każdą prawie broń kupić. Piszcie w komentarzach. A my sobie gramy w Rivalsy. Także Sigmo, pamiętaj zostawić suba z dzwoneczkiem, lajka. No a my przechodzimy do odcinka. Dobra, jesteśmy w grze. Także... Przepraszam, jem. Nie jemy, przepraszam za to. Ale dobra. No to pamiętajcie, że... A właśnie, miałem poinformować was. Na pięćdziesiąt trzy suby robię specjał, kupuję Robuxy i kupuję jaką chcecie broń. Bronię i w ogóle. No. Także pamiętajcie o tym. No i fajnie.
Co? Naprawdę.
Gramy. Co? Jak ja mam sam niby zagrać? LeBron James dostał. I on też dostał. Bum. Patrzcie widzowie, tak się to robi. Także no widzowie, pamiętajcie, pamiętajcie tego suba i, i lajka z dzwoneczkiem zostawić. I jakbyście chcieli zagrać, to pamiętajcie, wiecie jaki nick. Ojojej. Dobra. Mm. O, o. Także no naprawdę dziękuję wam widzowie, to jest dla mnie takie doświadczenie za te trzy. Przegrałem widzowie. Gramy jeszcze raz. Dobra, jesteśmy w grze. Widzowie, także dziękuję wam za te suby. Pamiętajcie zostawić suba. Macie tam bardzo dużo do wyboru. Mm. Widzowie. Dobra. Patrzcie widzowie, jaki tego. Mi się bardzo podoba ten pistolet. Dużo bije i w ogóle. Mm.
No, także widzowie, no.
Ten Zbychu zmarł, nie? Właśnie ten, co był kolega.
Naprawdę wam dziękuję za te suby.
Był kurwa też jajcarz, nie? Mówi, kiedyś do mnie kurwa przyjechałem, mówi, co słyszałem, że się rozwo- rozwodziłeś, nie? Ostatnio, nie? A to wiesz, ten z tą Anitą, nie?
No patrzcie widzowie.
A ja mówię, no tak, nie?
Z takimi ludźmi to się grać tylko nie da.
A teraz masz jakąś dupę? Ja mówię, no mam, pół milion mam, nie?
Trzeba uratować mojego ziomeczka.
To dlatego cię kurwa zaprowadził.
Bum. Oj.
On jak przyjechał na bazę, to był tak głośno, kurwa, że normalnie szok, ma taki dorośny głos miał, nie?
A, wyszedł. Jak zwykle, każdy wychodzi ze mną jak gra.
Mówię, jak śmiesznie to był zawsze.
Oj, oj, oj. Ale lagi widzowie.
Da.
I kończymy.
Jaja były tak szok.
Ale widzowie, mm, dajcie znać, jaką broń mam kupić. Chyba że mam zbierać na zestaw medyczny. Także, no, dobra, ja kończę. Pa!